Świat USA. Strzelanina w szkole. Jeden zabity i dwie osoby ranne, w tym jedna w stanie krytycznym, to bilans strzelaniny, do jakiej doszło w piątkowe popołudnie w Arapahoe High School na przedmieściach Denver w stanie Colorado. Policja twierdzi, że uzbrojony sprawca, który popełnił samobójstwo, szukał konkretnego nauczyciela. W szkole uczy się 2200 uczniów. Z dotychczasowych ustaleń wynika, że uzbrojony w pistolet człowiek chciał zabić konkretnego nauczyciela, zamiast tego ranił dwóch kolegów. Policja powiedziała, że nauczyciel, uciekając ze szkoły i starając się wywabić bandytę na zewnątrz, prawdopodobnie uratował życie wielu uczniom. Bandyta, który później popełnił samobójstwo, wszedł do szkoły z parkingu dla licealistów. Policja twierdzi, że wszedł przez drzwi ze strzelbą w ręku około 12:30 czasu lokalnego i zaczął rozpytywać się imiennie o konkretnego nauczyciela. On nawet nie próbował ukryć broni, powiedział szeryf Arapahoe County Grayson Robinson. Rozpytywał wokół o konkretną osobę, twierdził, że imiennie szuka tego nauczyciela. Nie wiadomo, ile pojedynczych strzałów oddał bandyta, kiedy polował na nauczyciela, raniąc przy okazji dziewczynę i chłopaka, uczniów tej szkoły. Licealistkę odwieziono do szpitala w stanie ciężkim. Lekarze operowali późnym wieczorem. Drugi uczeń, który doznał drobnych ran, najprawdopodobniej jeszcze tego samego dnia zostanie zwolniony do domu. Początkowo policja poinformowała, że ciężko ranna dziewczyna usiłowała zmierzyć się z napastnikiem, potem jednak wycofano się z tych słów, mówiąc, że informacje dotyczyły początkowej fazy śledztwa. Według naocznych świadków uzbrojony bandyta szukał szkolnego bibliotekarza. Wszystko zaś zaczęło się podczas lekcji, to wówczas miały paść pierwsze strzały. Strzał. Potem przyszedł drugi zaraz po nim, powiedziała serwisowi Yahoo News Abbey Skoda, 16-latka miała wówczas lekcję chemii. Mój nauczyciel wyłączył światło, zamknął drzwi i modliliśmy się. Modliłam się cały czas, prosiłam Boga, nie dzisiaj, nie dzisiaj, nie chcę umierać, tak dużo chcę jeszcze zrobić. Dzieliła się swoimi odczuciami Skoda. Jak wynika z jej wypowiedzi, bandyta był kiedyś uczniem szkoły. Abbey Skoda chodziła z nim na lekcje. Miał złą opinię i często nas zastraszał pistoletem. Wszedł w kolizję z prawem, dodała Skoda. Funkcjonariusze policji, starając się zlokalizować bandytę, ewakuowali uczniów z budynku. 20 minut później znaleziono martwego napastnika. Na ciele widoczna była rana postrzałowa. Policja twierdzi, że bandyta popełnił samobójstwo. Ich zdaniem uzbrojony mężczyzna działał sam. Funkcjonariusze znaleźli w pobliżu koktajl Mołotowa. Specyfik oddano do analizy. Śledczy przeszukali dom rewolwerowca pod kątem znalezienia ewentualnych motywów działania zamachowca. Nie mamy żadnej wskazówki, że był związany z Sandy Hook, powiedział Robinson, odnosząc się do rocznicy sobotniej tragedii w szkole w Newtown w stanie Connecticut. Do liceum Arapahoe uczęszcza 2200 uczniów. Szkoła znajduje się w odległości 15 km na południe od Denver.
Myślę, że to niewiarygodne, że ktoś może zrobić takie rzeczy, powiedział uczeń Ryan Sheffer, który był poza korpusem, gdy ewakuowano całą szkołę. Szkoła znajduje się zaledwie kilka kilometrów od kina Aurora, gdzie kilkanaście osób zostało zastrzelonych w lipcu 2012 roku. W odległości 8 mil stoi Columbine High School, gdzie dwóch nastoletnich bandytów w 1999 roku zabiło 12 uczniów i nauczyciela, po czym popełniło samobójstwo. 14 grudnia przypada pierwsza rocznica masakry w szkole podstawowej w Newtown w stanie Connecticut. Wówczas 20-letni Adam Lanza zastrzelił 6 nauczycielek i 20 dzieci po wcześniejszym zabiciu własnej matki w domu. Lanza popełnił samobójstwo, zanim interweniujący policjanci weszli do budynku szkoły. Gubernator Colorado John Hickenlooper ubolewał, że takie incydenty zdarzają się zbyt często. Powiedział też, że jego zdaniem nie ma nic gorszego niż informacja dochodząca do rodziców, że w szkole padły strzały, a ich dziecko znajduje się w śmiertelnym niebezpieczeństwie, a nie w miejscu nauki. Mójserwis.blogspot.com.